Baśnie i legendy polskie. Morskie Oko. Morskie Oko, mimo swojej nazwy, wcale nie jest morzem. Wokół Morskiego Oka nie ma piaszczystej plaży ani muszelek, nie pływają po nim statki i nie żyją w nim morskie zwierzęta. To ogromne jezioro w Tatrach, wysokich górach na południu Polski. Otoczone jest górskimi szczytami i aby się do niego dostać, trzeba przejść wiele kilometrów. Ale najstarsi górale mówią, że Morskie Oko ma jednak coś wspólnego z morzem. Podobno włączone jest podziemnym tunelem z Morzem Adriatyckim i czasem w długie zimowe wieczory opowiada się legendy o Morskim Oku, a było to tak. Dawno, dawno temu żył pewien żeglarz, który przebywał, który przepłynął wszystkie morza i oceany, by znaleźć skarb. Nie był jednak chciwy i nie chciał się szybko wzbogacić. Chciał dać ten skarb złemu czarownikowi, który uwięził jego rodziców w zamian za ich uwolnienie. Ale mimo że podróżował już wiele lat i przepłynął cały świat wzdłuż i wszerz, nie znalazł żadnych kosztowności, choć słyszał, że leży ich pełno na dnie morza. W końcu uśmiechnęło się do niego szczęście. Kiedy żeglował po Morzu Śródziemnym, odnalazł wrak zatopionego niegdyś statku, a w nim srebrną szkatułę pełną pereł, złota i klejnotów. Bardzo się ucieszył, że ujrzy wreszcie matkę i ojca. Skierował się w stronę Adriatyku, ponieważ u jego wybrzeży zły czarownik przytrzymywał jego starych rodziców. Lecz gdy już by, był już daleko od lądu, rozpętała się straszliwa burza. Wiatr rzucał okrętem na wszystkie strony, a ogromne fale wdzierały się na pokład. W końcu okręt zatonął razem z kosztowną szkatułką. Żeglarz zdołał się uratować, płynąc w stronę lądu na desce ze strzaskanego statku. Jednak w jego sercu zagościł smutek. Stracił nadzieję na uwolnienie rodziców. Postanowił wtedy, że już nigdy nie wypłynie na morze. Nie chciał wracać na okręt i przypominać sobie tego, co przeżył.
Wyruszył w głąb lądu. Wędrował wiele dni, tygodni, miesięcy, aż dotarł do wysokich gór. To były Tatry. Wędrowiec wspiął się na ich szczyt i wtedy ujrzał Morskie Oko. Wyglądało pięknie wśród ośnieżonych gór. Zapragnął więc zejść do jego brzegów. Bał się jednak, że spadnie z urwistych skał. Poprosił więc górala wypasającego owce, aby poprowadził go znanymi sobie ścieżkami. Góral zgodził się i zaprowadził żeglarza w dół do brzegów Morskiego Oka. Tam była uwiązana jego tratwa. Musimy się przeprawić na drugie, na drugi brzeg, powiedział góral. Stamtąd łatwiej dostać się do wioski, by znaleźć nocleg i schronienie. Nie, ja pójdę brzegiem, rzekł wędrowiec. Obiecałem sobie, że już nigdy nie wypłynę na morze. Ale to nie jest morze, zakrzyknął góral. To jezioro, które ma tylko nazwę taką, ale z morzem nie ma nic wspólnego. Chociaż powiadają, co powiadają, zaniepokoił się wędrowiec, gdy już wypłynęli tratwą na jezioro. Powiadają, że to nasze Morskie Oko łączy się podziemnym tunelem z Morzem Adriatyckim. Wędrowiec aż się zatrząsł, gdy usłyszał nazwę morza. Najchętniej zszedłby z tratwy, żeby nie mieć nic wspólnego ze znienawidzonym Adriatykiem. Ale już było za późno. Już byli na środku jeziora. Wtem niebo zrobiło się czarne i rozpętała się burza. Wędrowiec zaczął żałować, że zaszedł w te strony. Teraz pewnie utopi się i na tej lichwie, lichej tratwie. I jakby na potwierdzenie jego najczarniejszych myśli, woda w jeziorze zaczęła się burzyć i wzbierać. Powstały ogromne fale jak na morzu. Jedna z takich fal prze, przewaliła się przez tratwę. Ale nie zatopiła jej, tylko pozostawiła na niej piękną, drogocenną szkatułę, tę samą, którą żeglarz stracił podczas burzy na Adriatyku. Koniec.